Sanoku, w Jaśle, to szpitale na północy naszego województwa. Od południa po północ, od wschodu do zachodu. Wszyscy dzisiaj są w Rzeszowie. Sądzę, proszę Państwa, że jest to nasza taka próba generalna przed wyjazdem do Warszawy. Do Warszawy pod ministerstwo i pod Narodowy Fundusz Zdrowia. Ale obawiam się, że w tej chwili, z tego co oglądaliśmy w Warszawie, bardziej Narodowy Fundusz Zdrowia zajmuje się polityką zdrowotną, aniżeli Ministerstwo Zdrowia. To Narodowy Fundusz Zdrowia ma pieniądze i stara się po prostu rządzić.
Szanowni Państwo, nie dajmy się zwieść. Nie przyszliśmy po to, żeby było więcej na służbę zdrowia, bo chcemy coś, co rząd daje do zrozumienia, że my się upominamy o więcej. My dzisiaj upominamy się o rok 2007, 8, 9, gdzie cały czas dostajemy mniej. Podpisanie kontraktów na tym poziomie, co zaproponował fundusz, cofa nas w skali 2002 roku. Proszę zobaczyć, jak się degraduje Podkarpacie. To jest dramat Podkarpacia. Nie dajmy się!
Szanowni Państwo, teraz w imieniu organizatorów chcemy prosić o spokój, o wyciszenie. Chcemy teraz prosić o spokój, o wyciszenie, aby przedstawiciele naszych mediów, i tu wielki ukłon w ich kierunku, bardzo serdecznie w imieniu organizatorów Wam dziękujemy za to, bo gdyby nie Wy, ten nasz głos nie byłby słyszalny. Bardzo Wam dziękujemy, że jesteście, że przekazujecie ten głos w Polsce. Ja bardzo proszę teraz o spokój. Chciałbym, abyśmy przedstawili, po co tutaj jesteśmy. I między tymi przedstawieniami, między zabieraniem głosu będzie można skandować. Natomiast teraz proszę o wyciszenie i spokój. Szanowni uczestnicy pikiety, po spotkaniu dyrektorów podkarpackich szpitali w Łańcucie dnia 12 stycznia bieżącego roku zapadła decyzja o niepodpisywaniu kontraktów na 2010 rok z Narodowym Funduszem Zdrowia.
Przyjęcie obecnie zaproponowanej oferty kontraktowej przez Narodowy Fundusz Zdrowia doprowadzi do zapaści finansowej i wpędzi szpitale w spiralę zadłużenia oraz wymusi drastyczne ograniczenia przyjęcia pacjentów oraz zwalnianie pracowników. Nie pomogły kilkutygodniowe negocjacje w Ministerstwie Zdrowia oraz w Narodowym Funduszu Zdrowia w Warszawie. Manifestacja, na której jesteśmy, ma nam uświadomić, że właśnie rozpoczął się trzeci rok, od kiedy Podkarpacie dostaje coraz mniej pieniędzy na leczenie. A są województwa w Polsce, które nie są w stanie wydać tego, co dostają. Kwoty przeznaczone na leczenie jednego mieszkańca wynoszą na Mazowszu 1610 zł, średnia w kraju 1410, a na Podkarpaciu zaledwie 1230 zł na jednego statystycznego mieszkańca. A jest nas około 2 miliony 100 tysięcy mieszkańców. W związku z tym przeliczmy 2 miliony 100 tysięcy razy 200 zł tylko. Jakie daje to kwoty? To nic, że w województwie podkarpackim jest wzorcowa sytuacja pod względem liczby łóżek oraz osób hospitalizowanych. Jednak zaproponowane przez Narodowy Fundusz Zdrowia kontrakty na 2010 rok są poważnie zaniżone. W szczególności wydatki na opiekę długoterminową zmniejszono w stosunku do ubiegłego roku o 30%. Na rehabilitację i leczenie psychiatryczne średnio około 20%. Sytuacja ta przekłada się na pogorszenie dostępności naszych mieszkańców do usług medycznych. Wszystkim zatroskanym o Podkarpacką Służbę Zdrowia, którzy przybyli na tą pikietę, oraz wszystkim mediom serdecznie dziękuję. Służba zdrowia Podkarpacia! Służba zdrowia! Szanowni Państwo!
Na ratunek naszym szpitalom! Na ratunek!
Szanowni zgromadzeni! Szanowni zgromadzeni! Chcemy, aby to nasze pikietowanie przebiegło w porządku, który został określony, abyśmy byli grupą bardzo zdyscyplinowaną. W związku z tym chciałbym przedstawić porządek tej dzisiejszej pikiety.
Za chwilę przedstawi sytuację w Podkarpackiej Służbie Zdrowia Kazimierz Ziobro, wicemarszałek województwa podkarpackiego oraz Robert Godek, starosta strzyżowski, a zarazem wiceprzewodniczący Związku Powiatów Polskich. Odczytanie stanowiska dyrektorów Podkarpackiej Służby Zdrowia oraz listu otwartego do prezydenta i premiera odczyta pan dyrektor szpitala w Kolbuszowej, pan Zbigniew Strzelczyk, zarazem przewodniczący prezes Związku Szpitali Powiatowych Województwa Podkarpackiego. Następnie uczestnicy pikiety, parlamentarzyści, pani przewodnicząca Solidarności przy szpitalu w Nisku, pani Małgorzata Nieznalska, zabierze głos. Następnie przedstawiciele pikietujących udadzą się na rozmowy do dyrekcji Podkarpackiego Oddziału Narodowego Funduszu Zdrowia. Tutaj, proszę Państwa, chciałbym powiedzieć, symbolicznie gromadzimy się pod Narodowym Funduszem Zdrowia w Rzeszowie, ale my doskonale wiemy, że finansami dysponuje Warszawa, czyli prezes Narodowego Oddziału Zdrowia w Warszawie. I w związku z tym tutaj się gromadzimy, ale tu nie wyciągamy wszystkich jak gdyby przeciwko jakichś argumentów Oddziałowi Rzeszowskiemu.